Zaksięgowana. Fantastycznie lekko o książkach. Po tej stronie głośnika mactire. Dzisiaj taka ciekawa dwójkowa data, więc będzie temat niespodzianka. Ogarnianie czytelnicze tego wszystkiego, co się chce przeczytać, co czeka na regałach, czasem zbyt długo, tego, co zaraz przyjdzie z księgarni, czy wpadnie za chwilę, bo premiera. I tak jedni tworzą listy tego, co chcą czytać w najbliższym czasie, i to jest dobre, bo zawsze daje jakieś odniesienie, a punkt odniesienia to ważna sprawa. Ale ja opowiem dziś dwa słowa o takim, można powiedzieć, eksperymencie na żywym czytelniczym organizmie, czyli moim. Zrobiłam sobie ostatnio harmonogram czytelniczy, jakkolwiek zabawnie to brzmi, żeby ogarnąć te moje hałdy wstydu wszelakiego, bo jest ich kilka dość sporych rozmiarów. W związku z tym, że na moich półkach wirtualnych i tych realnych przewija się dość sporo różnych książek, w tym również tych w języku włoskim i angielskim, postanowiłam coś w tym temacie ruszyć, bo szkoda by było zmarnować umiejętności i dać im zwyczajnie zardzewieć, a skoro można łączyć przyjemne z pożytecznym, to czemu tego nie zrobić? I tak oto wyszłam od tego punktu, żeby narzucić sobie pewne ramy działania. Nie za mocne i nie za ciasne, żeby też się nie zniechęcić, a w razie potrzeby można je spokojnie modyfikować. Stworzyłam sobie rozpiskę na dni tygodnia pomniejszych czytelniczych akcji, czy też wytycznych. Z jakieś 2 lata temu, czy może z 3, zaprzyjaźniłam się z audiobookami. W sensie nauczyłam się ich słuchać, bo to nie jest takie oczywiste i takie proste dla każdego. W dodatku przywykłam do tego, żeby coś robić przy słuchaniu, a tu wiemy doskonale, że nie wszyscy mają takie predyspozycje do tak zwanej podzielności uwagi. I tak mi to weszło w krew, że jak czasem odpalę audiobooka i nic przy tym nie robię, to mnie nosi z lekka albo co gorsza usypia. Ale wracając do tematu, audiobooki towarzyszą mi przy różnych pracach, w związku z czym wskoczyły z automatu na harmonogram, że jak się oczywiście da i mam na to chęć czy nerwy, to planuję słuchać książek przy działaniu. Wykonuję taki rodzaj pracy, że mogę sobie pozwolić na słuchanie czegoś w jej trakcie, więc warto to wykorzystać. Drugim punktem były te językowo obce tematy, czyli książki po włosku i po angielsku. Mam ich trochę na czytniku, bo ja to taką trójpolówkę czytelniczą uprawiam, więc szkoda, żeby tak leżały i warto się zmobilizować. Oczywiście część książek to powieści, które czytałam po polsku, bo tutaj wychodziłam z założenia, że będzie mi nieco łatwiej skupić się na tym, co czytam w języku obcym. I tak wymyśliłam sobie włoskie wtorki i angielskie czwartki. Przy czym założenie jest takie, żeby postarać się tak z godzinkę przeznaczyć na czytanie. Nowe słówka czy zwroty wylądują w notesiku, a potem nic tylko powtarzać i używać, jeśli trzeba. W środę mam zaplanowane spotkania z czytnikiem, bo mam tam trochę książek na nim i jeszcze abonament w Legimi.
Więc jak sami rozumiecie, wypadałoby i ten stos hańby ruszyć. W poniedziałki i piątki mam przewidzianą czytelniczą jazdę klasykiem, czyli tu tradycyjnie książka papierowa idzie w ruch i wiedzie prym. A sobota i niedziela to już czytelnicza jazda dowolna. Co mnie urzeknie w jakimkolwiek formacie, to wpada na ruszt. Ta sama zasada tyczy się tak zwanego czytelniczego międzyczasu, bo co wpadnie, to na pewno ucieszy. Sporo tego, jak widzicie, więc też zaczęłam robić sobie notatki w trakcie czytania, żeby mi nic nie umknęło z treści książek czy wrażeń. Potem też łatwiej mi jest Wam opowiadać o dobrociach książkowych, a i sobie poukładać odczucia do konkretnej lektury. Takie bardzo luźne założenia dla siebie wymyśliłam i zobaczymy, jak mi z tym pójdzie. Może niektórym z Was wyda się to dziwnym podejściem, bo czytanie to przede wszystkim powinna być przyjemność i tego się oczywiście trzymam. Ale może też dzięki temu te moje zachomikowane książki poczują się dowartościowane, a i umiejętności językowe mi nie padną jak stary akumulator w zimie. Czasem trzeba się jakoś zabrać za siebie i wdrożyć w tryby, żeby potem rzeczy przychodziły nam same z siebie. Nagadałam się dziś i oby tylko coś z tego było dla Was interesujące. Podziękowania i gratulacje dla tych, co przetrwali i wysłuchali do końca. Pilnujcie się i do usłyszenia.